Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem z nad jeziorka. Bardzo pięknie sobie odpocząć nad takim jeziorkiem. Kiedyś był tu bardzo duży połów ryb. Teraz już go nie ma. Zresztą tam wisi kartka, zakaz łowienia ryb. O tej porze zazwyczaj w sobotę, w niedzielę schodzili się wędkarze. Już było pełno ludzi z wędką. Piękne jeziorko. Buty Bundeswehry nieprzemakalne, to się nie ma co bać. Ej, nie ma to jak odpocząć. Poleżę sobie trochę. I co, proszę Państwa? Kierujemy się nad rzekę. Dzisiaj będą burgery. Także zachęcam do oglądania. I co, proszę Państwa? Dziękuję ślicznie wszystkim tym, którzy mnie oglądają. Tym, którzy mają siłę to oglądać, słuchać, nie być wytrwałym. I pozdrawiam serdecznie z nad jeziora. Filip Piotrowski, dziękuję.